Główna droga w Bodzanowie zostanie wyremontowana. Właśnie podpisano umowę z wykonawcą. W najbliższych dniach rozpoczną się prace. Dla nas to jedno z priorytetowych zadań, mówi starosta płocki.
Już od dłuższego czasu szykowaliśmy się na to, aby tą drogę przebudować. Barierą była inwestycja, którą prowadziła gmina, bardzo znacząca, bo to była budowa kanalizacji. W porozumieniu ta kanalizacja została wbudowana właśnie w drodze powiatowej, stąd też przesunięcie tej realizacji na czas, kiedy ta kanalizacja została już wybudowana, oddana do użytku, funkcjonuje. Teraz udało się pozyskać środki zewnętrzne, projekt, dokumentację mieliśmy już dużo wcześniej przygotowaną, no i jakby połączenie tych wszystkich właśnie aspektów dało to, że dzisiaj przekazaliśmy już plac budowy właśnie wykonawcy.
To ważna droga, na jej remont czekaliśmy długo, zaznacza wójt gminy Bodzanów.
Myślę, że wszyscy będą w końcu zadowoleni i to nasze małe miasteczko dostaje tego kolorytu rzeczywiście miejskiego. Będziemy czuć się bezpiecznie. No i będzie Bodzanów pięknym miejscem.
Podpisana umowa na przebudowę i modernizację dotyczy drogi powiatowej Wilczkowo-Bodzanów-Słupno. Chodzi o blisko 3-kilometrowy odcinek w miejscowościach Bodzanów i Chodkowo.
Zostanie przebudowany cały odcinek drogi, tak zwane przejście przez Bodzanów. Długość przebudowanego odcinka to jest 2 km 860 metrów. Również w zakres tych prac dochodzi budowa chodnika o długości kilometr 205 metrów w kierunku Krawieczyna. Myślę, że to jest jeden z ważniejszych odcinków na terenie powiatu, zwłaszcza że jest przejściem przez zwartą zabudowę, przez Bodzanów, przez Chodkowo. Długo czekał ten odcinek na przebudowę, jednak myślę, że warto było, ponieważ za chwilę pojedziemy bezpieczną, równą, szeroką drogą.
Wyznaczony do remontu odcinek jest główną osią Bodzanowa, korzysta z niego bardzo wiele osób. W zakres zadania wejdą m.in. wyrównanie nawierzchni jezdni, uzupełnienie poboczy i zjazdów, wykonanie chodnika, wykonanie oznakowania poziomego i pionowego.
Jest to ogromne wydarzenie, prawie 3 km drogi, 2 miliony 300 tysięcy będzie kosztowała ta inwestycja, także to jest to ogrom pieniędzy, bardzo potężna inwestycja. Do tego trzeba wspomnieć o chodniku, który powstanie tutaj na miejscu, czyli kilometr 200 długość chodnika dla mieszkańców dolnej części Bodzanowa. No myślę, że takie wydarzenie bez precedensu, naprawdę wspaniała, cudowna inwestycja. Cieszymy się bardzo, bardzo ogromnie. No nie ukrywam też uśmiechu na swojej twarzy dzisiaj.
Inwestycje zrealizuje Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Budowlanych SA z Gostynina. Prace mają zakończyć się jesienią. Szacowany koszt inwestycji to prawie 2 miliony 400 tysięcy złotych.